Przygotuj się na prawdę, którą niewielu odważa się stawić czoła. W tym wideo ujawnimy, jak Pismo Święte, które często jest używane jako źródło pocieszenia, może stać się najpotężniejszą bronią w duchowej bitwie przeciwko tobie. To, w co zawsze wierzyłeś, może prowadzić cię prosto w przepaść. I nawet tego nie zauważasz. Ale spokojnie, istnieje wyjście, nagroda, którą możesz zdobyć już teraz, a na końcu odmówimy modlitwę, która może odmienić twoje życie. Wyobraź sobie liść, który odpada z drzewa i delikatnie unosi się na powierzchni rzeki. Liść nie walczy z siłą wody, po prostu pozwala się jej nieść, ufając, że nurt zaprowadzi go tam, gdzie powinien być. Ten obraz jest potężną metaforą poddania się i zaufania Bogu. Podobnie jak liść, często musimy nauczyć się poddawać nurtowi boskich planów, ufając, że Bóg zaprowadzi nas dokładnie tam, gdzie mamy być. W naszej podróży przez życie stajemy w obliczu momentów niepewności, wyzwań, które wydają się zbyt wielkie, by je przezwyciężyć, oraz sytuacji, nad którymi nie mamy kontroli. W takich chwilach naturalną tendencją jest opór, próba płynięcia pod prąd, robienie wszystkiego, co w naszej mocy, by samodzielnie rozwiązać problemy. Ale bez względu na to, jak bardzo się staramy, czasami najlepsze, co możemy zrobić, to po prostu odpuścić, oddać wszystko w ręce Boga i zaufać, że On ma większy plan. To poddanie się nie jest biernością ani rezygnacją, ale aktem głębokiej wiary. To uznanie, że chociaż nie widzimy całej drogi przed sobą, Bóg zna każdy szczegół i nas prowadzi. Kiedy poddajemy się Bożemu planowi, uwalniamy się od ciężaru strachu i niepokoju. Znajdujemy pokój, który przekracza wszelkie okoliczności, spokój wynikający ze świadomości, że jesteśmy pod opieką kochającego i suwerennego Boga. Biblia uczy nas tej ufności w Księdze Izajasza dwadzieścia sześć trzy. Zachowasz w doskonałym pokoju tego, którego umysł trwa przy tobie. Ten werset przypomina nam, że prawdziwy pokój nie znajduje się w doskonałych okolicznościach, ani w braku problemów, ale w trwaniu myśli na Bogu. Kiedy w pełni Mu ufamy, On utrzymuje nas w doskonałym pokoju, niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas. Jednak to poddanie się nie jest łatwe. Żyjemy w świecie, który ceni samowystarczalność, kontrolę i niezależność. Myśl o oddaniu naszych trosk i zaufaniu, że ktoś większy jest u steru, może wydawać się sprzeczna z wszystkim, czego się nauczyliśmy. Ale to właśnie to poddanie się nas uwalnia. Kiedy w końcu rezygnujemy z potrzeby kontrolowania wszystkiego i poddajemy się nurtowi rzeki Boga, doświadczamy wolności, którą tylko On może zapewnić. Jak więc praktykować to poddanie się na co dzień?
Zaczyna się od modlitwy. W chwilach zwątpienia lub strachu, zamiast próbować rozwiązać wszystko na własną rękę, powinniśmy zwracać się do Boga, prosić o Jego przewodnictwo i powierzać Mu nasze troski. To codzienny proces odpuszczania, przypominania sobie, że podobnie jak liść na rzece, możemy ufać boskiemu kierunkowi. Ważne jest również, aby karmić nasz umysł Bożym Słowem, nieustannie przypominając sobie Jego obietnice i wierność. Poddanie się i zaufanie Bogu nie są oznakami słabości, ale duchowej siły. Są świadectwem naszej wiary, że chociaż nie widzimy końca drogi, wiemy, że jesteśmy bezpieczni w rękach Boga. Tak jak liść na rzece nie martwi się o to, co będzie, my możemy odpoczywać w pewności, że Bóg kontroluje sytuację i bezpiecznie nas prowadzi. Pokój, którego tak bardzo poszukujemy, jest dla nas dostępny. Wystarczy, że poddamy się Jego planowi i zaufamy. Kiedy troski zaczynają nas przytłaczać, łatwo poczuć się przytłoczonym i beznadziejnym. Jednak Biblia oferuje nam drogę do przezwyciężenia tych niepokojów poprzez siedem potężnych prawd, które pomagają nam utrzymać pokój i zaufanie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Pierwsza prawda to siła Bożych obietnic. W liście do Filipian cztery, sześć, siedem zostajemy pouczeni, aby o nic się nie martwić, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiać nasze prośby Bogu. Obietnica jest tutaj jasna. Kiedy oddajemy nasze troski Bogu w modlitwie, Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów. To uczy nas, że prawdziwy pokój nie wynika z braku problemów, ale z zaufania Bożym obietnicom i świadomości, że On ma wszystko pod kontrolą. Druga prawda to ciągła opieka Boga. W pierwszym liście Piotra pięć siedem zostajemy wezwani, aby złożyć na Nim wszystkie nasze troski, ponieważ On troszczy się o nas. To potężna prawda, którą warto pamiętać w momentach, gdy czujemy się samotnie lub zapomniani. Bóg nie tylko zna nasze zmagania, ale także głęboko troszczy się o każdy szczegół naszego życia. Świadomość, że jest świadomy wszystkiego, co napotykamy, daje nam odwagę, by powierzyć Mu nasze troski. Trzecia prawda to to, że Bóg nas wzmacnia. W Księdze Izajasza czterdzieści jeden dziesięć Bóg mówi nam: Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem, wzmocnię cię, pomogę ci i podtrzymam cię prawicą mojej sprawiedliwości. Ta obietnica przypomina nam, że bez względu na to, jak trudne są okoliczności, nie stawiamy im czoła sami. Bóg jest naszą siłą, a On nas podtrzymuje, nawet gdy czujemy się słabi. Czwarta prawda to to, że Bóg działa we wszystkim dla naszego dobra. W liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem mamy zapewnienie, że wszystkie rzeczy współdziałają dla dobra tych, którzy miłują Boga.
Ta prawda pomaga nam widzieć poza natychmiastowe troski, wiedząc, że Bóg orkiestruje każdy szczegół dla naszego dobra, nawet gdy nie możemy zrozumieć celu w danym momencie. Piąta prawda to wierność Boga. Treny trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy przypominają nam, że dzięki miłosierdziu Pana nie giniemy, bo Jego miłosierdzie nie ma końca, ono odnawia się co rano. Wielka jest Jego wierność. Nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się niepewne, możemy ufać, że Bóg jest wierny, a Jego miłosierdzie odnawia się każdego dnia. Szósta prawda to zaproszenie Jezusa do znalezienia w Nim odpoczynku. W Ewangelii Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści. Jezus zaprasza nas, abyśmy przyszli do Niego wszyscy, którzy jesteśmy zmęczeni i obciążeni, a On da nam odpoczynek. To prawda, która zachęca nas, abyśmy nie nosili ciężaru naszych trosk sami, lecz oddali je wszystkie Jezusowi i przyjęli odpoczynek, który tylko On może dać. Siódma i ostatnia prawda to to, że Bóg zawsze jest z nami. W Księdze Jozuego jeden dziewięć Bóg nakazuje nam być silnymi i odważnymi, ponieważ On będzie z nami gdziekolwiek pójdziemy. Świadomość, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, jest potężną kotwicą w czasach trosk. Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy lub z czym się zmagamy, możemy być pewni, że Bóg jest po naszej stronie. Te siedem prawd jest jak tarcza chroniąca nas przed zmartwieniami i pomagająca żyć z większym pokojem i zaufaniem. Kiedy zachowujemy te prawdy w naszych sercach, możemy stawić czoła każdej sytuacji z pewnością, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, troszcząc się o nas na każdym kroku naszej drogi. Kiedy nasze myśli są głęboko zakorzenione w Bogu, znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie okoliczności. Księga Izajasza dwadzieścia sześć trzy mówi nam, że Bóg zachowuje w doskonałym pokoju tego, którego myśli są mocno utkwione w nim. To pokazuje nam, że aby doświadczyć tego pokoju, musimy nauczyć się skupiać nasze myśli na Bogu w obliczu codziennych rozproszeń i wyzwań. Aby lepiej zrozumieć, jak to działa, możemy przyjrzeć się historii Elizeusza i jego sługi w drugiej Księdze Królewskiej sześć, piętnaście, siedemnaście. W tym fragmencie sługa Elizeusza budzi się wcześnie rano i widzi miasto otoczone przez wrogie wojska. Naturalnie wpada w panikę i pyta Elizeusza: Ksimach, panie mój, co mamy czynić? Elizeusz jednak był spokojny. Wiedział, że mimo iż sytuacja wydawała się beznadziejna, istniała większa duchowa rzeczywistość. Powiedział do sługi: nie bój się, bo więcej jest z nami niż z nimi. Następnie Elizeusz modlił się, aby Bóg otworzył oczy sługi, a gdy ten spojrzał ponownie, zobaczył, że góra była pełna koni i ognistych rydwanów wokół Elizeusza. Ta historia uczy nas, że kiedy nasze myśli są skupione na Bogu, Możemy dostrzec więcej niż tylko fizyczne okoliczności i rozpoznać obecność oraz moc Boga w naszym życiu. Ale jak w praktyce możemy kultywować umysł skupiony na Bogu? Pierwszą rzeczą jest poświęcenie czasu na modlitwę i medytację nad Słowem Bożym. Tak jak Elizeusz, który utrzymywał stałą komunikację z Bogiem, tak i my powinniśmy to czynić. Kiedy się modlimy, zbliżamy nasze myśli do Bożych myśli, pozwalając, aby Jego pokój i mądrość napełniły nasz umysł. Innym sposobem na utrzymanie naszych myśli skoncentrowanych na Bogu jest uwielbienie. Kiedy chwalimy Boga, odwracamy uwagę od naszych problemów i skupiamy nasze serca i umysły na Nim. Uwielbienie pomaga nam przypomnieć sobie wielkość Boga i Jego suwerenność nad wszystkimi sprawami, wzmacniając naszą wiarę i zaufanie. Ważne jest również, aby zastępować negatywne i lękliwe myśli obietnicami Bożymi. Kiedy zauważamy, że martwimy się lub odczuwamy strach, możemy przypominać sobie wersety takie jak Izajasza dwadzieścia sześć trzy i Filipian cztery sześć siedem, które zachęcają nas do oddawania naszych trosk Bogu i ufania Jego pokojowi. Robienie tego w sposób świadomy i ciągły uczy nasz umysł skupiać się na tym, co prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe i czyste, jak poucza Paweł w liście do Filipian cztery osiem. Kultywowanie umysłu skupionego na Bogu jest codziennym procesem, który wymaga dyscypliny i intencji. Ale owoce tej praktyki są nieocenione. Pokój, którego świat nie może dać, niezachwiana wiara w Boga i zdolność dostrzegania ręki Boga działającej we wszystkim, tak jak Elizeusz. Utrzymując nasze myśli skupione na Bogu, znajdujemy siłę i pokój potrzebne, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie niesie życie. Nadzieja jest jednym z najpotężniejszych elementów życia chrześcijańskiego. Działa jak kotwica dla naszej duszy, utrzymując nas mocno i bezpiecznie, nawet gdy napotykamy burze i wyzwania. Nadzieja w Bogu nie jest pustą oczekiwaniem, ale solidnym zaufaniem opartym na tym, kim jest Bóg i na Jego obietnicach. Jak przypomina nam Paweł w liście do Rzymian piętnaście trzynaście, a Bóg nadziei niechaj was napełni wszelaką radością i pokojem w wierze. Ta nadzieja napełnia nas radością i pokojem, ponieważ wiemy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i ma dla nas plan. Aby zrozumieć siłę nadziei, możemy spojrzeć na historię Baraka i proroctwo Debory w Księdze Sędziów cztery. W tej opowieści Izrael był uciskany przez Jabina, króla Kanaanu, i jego dowódcę Sisrę.
Lud wołał do Boga o pomoc, a on odpowiedział przez Deborę, prorokinię i sędzię w Izraelu. Debora wezwała Baraka i powiedziała, że Bóg nakazał mu zebrać armię i stawić czoła Sisrze, gwarantując zwycięstwo. Jednak Barak był niezdecydowany. Wiedział o sile armii wroga i być może wątpił w swoje zdolności dowódcze. Ale Debora, pełna nadziei i zaufania Bogu, potwierdziła, że zwycięstwo jest już zagwarantowane przez Boga. Z tą odnowioną nadzieją Barak postanowił podążyć za wskazówkami Debory, ale poprosił, aby poszła z nim. Debora zgodziła się i razem stawili czoła armii Sisry. Bóg interweniował potężnie, a Izrael odniósł wielkie zwycięstwo. Ta historia uczy nas, że nadzieja w Bogu pozwala nam działać odważnie, nawet gdy sytuacja wydaje się niemożliwa. Barak potrzebował dodatkowej dawki nadziei i wiary, którą wzmocniły słowa Debory, aby ruszyć naprzód i wypełnić plan Boży. Nadzieja pomaga nam również zachować właściwą perspektywę. Kiedy napotykamy trudności, łatwo jest skupić się tylko na problemach i zapomnieć, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Jednak nadzieja przypomina nam, że Bóg ma większy plan i że może On przekształcić każdą sytuację na nasze dobro. Ta perspektywa daje nam cierpliwość, aby czekać na Boży czas i pewność, że na końcu wszystko zadziała na naszą korzyść. Ponadto nadzieja w Bogu napełnia nas radością i pokojem. Kiedy pokładamy w Nim nadzieję, nie musimy nosić ciężaru lęku ani obaw. Możemy odpocząć w pewności, że Bóg działa, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. Ta nadzieja daje nam głęboką radość, która nie zależy od okoliczności, i pokój, który uspokaja nasze serca, nawet w najbardziej burzliwych momentach. Kultywowanie tej nadziei jest kluczowe dla życia chrześcijańskiego. Musimy nieustannie odnawiać naszą nadzieję, pamiętając obietnice Boga i Jego działania w naszym życiu i w życiu innych. Historia Baraka i Debory zachęca nas, abyśmy zaufali Bogu i pokładali w Nim naszą nadzieję, wiedząc, że kiedy to robimy, On napełnia nas radością, pokojem i siłą, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Ale kiedy troski życia zaczynają nas przytłaczać, często desperacko szukamy ulgi, sposobu na znalezienie pokoju w środku chaosu. Prawda jest taka, że odpoczynek, którego tak bardzo pragniemy, jest dostępny dla nas w Bogu. Psalm dwadzieścia trzy dwa daje nam piękny i pocieszający obraz tego pokoju. Na zielonych pastwiskach pozwala mi leżeć, nad spokojnymi wodami prowadzi mnie. Ta metafora spokojnych wód pokazuje nam, że w Bogu znajdujemy niezbędny odpoczynek, aby uspokoić nasze umysły i serca, zwłaszcza gdy zmartwienia zdają się nas przytłaczać. To poszukiwanie odpoczynku w Bogu nie jest jedynie fizyczną przerwą, ale duchowym i emocjonalnym oddaniem się.
Oznacza to pełne zaufanie Bogu, wiedząc, że troszczy się On o nas i prowadzi nas do miejsca pokoju. Podobnie jak owce ufają pasterzowi, że zaprowadzi je na zielone pastwiska i nad spokojne wody, my również musimy ufać, że Bóg, nasz pasterz, wie dokładnie, gdzie nas poprowadzić, abyśmy znaleźli odpoczynek i odnowienie. Wyraźnym przykładem osoby poszukującej tego odpoczynku jest Nikodem, faryzeusz i przywódca Żydów, który przyszedł do Jezusa w trzecim rozdziale Ewangelii Jana. Nikodem był szanowanym człowiekiem, znawcą prawa, ale mimo to czuł, że czegoś mu brakuje. Pomimo całej swojej wiedzy i pozycji społecznej miał w sercu niepokój. Poszukiwanie odpowiedzi, których nie mógł znaleźć w swoich praktykach religijnych ani w statusie społecznym. Nikodem przyszedł do Jezusa nocą, być może z obawy przed byciem zauważonym, ale także dlatego, że jego dusza była niespokojna i pilnie potrzebowała pokoju oraz zrozumienia. W rozmowie z Jezusem otrzymał przesłanie, które zmieniło jego perspektywę. Konieczność narodzenia się na nowo, nie fizycznie, lecz duchowo. Jezus pokazał Nikodemowi, że prawdziwy pokój i odpoczynek pochodzą z głębokiej i przekształcającej relacji z Bogiem, która wykracza poza zasady i rytuały, dotykając bezpośrednio serca. Ta rozmowa z Jezusem była początkiem drogi Nikodema do odpoczynku w Bogu. Zaczął rozumieć, że pokój, którego tak bardzo szukał, nie mógł być znaleziony w rzeczach zewnętrznych, ale w wewnętrznej odnowie, w nowym narodzeniu z ducha, które przynosi pokój przewyższający wszelkie zrozumienie. Podobnie jak Nikodem, każdy z nas w pewnym momencie staje w obliczu poszukiwania czegoś głębszego, czegoś, co uspokoi nasze lęki i da nam prawdziwy odpoczynek. Znalezienie odpoczynku w Bogu wymaga od nas oddania Mu naszych trosk i lęków. Oznacza to przestanie walki z nurtami życia i pozwolenie Bogu, aby łagodnie poprowadził nas ku wodom spokojnym, gdzie nasza dusza może być odnowiona. Jest to coś więcej niż tylko przerwa. Jest to stan zaufania i całkowitego oddania się Bogu, wiedząc, że On jest wierny, a Jego pokój jest dostępny dla nas nawet w środku burz. W dzisiejszym zgiełkliwym świecie, gdzie troski wydają się nie mieć końca, ważne jest, aby znaleźć czas na poszukiwanie tego odpoczynku w Bogu. On wzywa nas, abyśmy oddalili się od hałasu, odsunęli od rozproszeń i zbliżyli do Niego, gdzie możemy znaleźć prawdziwy pokój.
Podobnie jak owce, które całkowicie ufają swojemu pasterzowi, jesteśmy zaproszeni do zaufania Bogu, do oddania się Jego opiece i do pozwolenia Mu, aby zaprowadził nas do miejsca odpoczynku i spokoju. Niepokój i stres to także rzeczywistości, z którymi każdy z nas zmaga się w pewnym momencie życia. Te uczucia mogą nas sparaliżować, napełnić strachem i sprawić, że poczujemy się, jakbyśmy tracili kontrolę. Jednak jako chrześcijanie mamy potężną broń przeciwko tym siłom, autorytet Chrystusa. W Jezusie znajdujemy moc i zdolność nie tylko do stawienia czoła niepokojowi, ale do całkowitego jego przezwyciężenia. Kiedy mówimy o autorytecie Chrystusa, mamy na myśli najwyższą moc, jaką On posiada nad wszystkimi rzeczami, w tym nad naszymi emocjami i sytuacjami. Jezus zaprasza nas do modlitwy i powierzenia Mu naszych trosk, ufając, że On ma kontrolę nad wszystkim. W liście do Filipian cztery, sześć i siedem Paweł zachęca nas, abyśmy o nic się nie martwili, ale w każdej sprawie przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiali nasze prośby Bogu. A obietnica, która następuje, to, że pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie. Ten pokój nie jest jedynie brakiem problemów, ale obecnością Chrystusa w naszym życiu, która pozwala nam stawić czoła każdemu wyzwaniu z pewnością siebie. Kiedy się modlimy i oddajemy nasze niepokoje w ręce Jezusa, wykonujemy autorytet, który nam dał. Deklarujemy, że nie pozwolimy, aby niepokój rządził naszym życiem, ponieważ wiemy, że Chrystus jest większy niż jakiekolwiek okoliczności, z jakimi możemy się zmierzyć. Jednym z najpotężniejszych aspektów autorytetu Chrystusa jest Jego zdolność do uzdrawiania złamanych serc i przywracania pokoju. Jezus nie tylko pomaga nam radzić sobie z objawami niepokoju, ale idzie dalej, uzdrawiając korzenie naszych emocjonalnych ran. W Ewangelii Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem zaprasza nas. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. To ukojenie, które On oferuje, nie jest chwilowe. Jest to pełne i trwałe przywrócenie pokoju, który tylko On może dać. Uzdrawianie, które oferuje Chrystus, dotyczy nie tylko ciała, ale także umysłu i ducha. On zna nasze dolegliwości, nasze lęki i nasze troski i ma moc, aby przemienić nasze życie od wewnątrz. Kiedy pozwalamy Chrystusowi wejść do naszych serc i uzdrowić nasze rany, zaczynamy doświadczać pokoju, którego świat nie może dać. Ten pokój wzmacnia nas, abyśmy mogli stawić czoła cieniom niepokoju, które próbują nas otoczyć. Warto pamiętać, że stawienie czoła niepokojowi nie oznacza, że nigdy więcej nie odczujemy strachu czy zmartwienia. Oznacza to, że gdy te uczucia się pojawią, możemy pamiętać o autorytecie, jaki mamy w Chrystusie, aby im stawić czoła. Możemy modlić się z pewnością, wiedząc, że Jezus jest po naszej stronie i że On już wygrał wszystkie bitwy za nas. Spowiedź i przebaczenie to dwa z najpotężniejszych duchowych lekarstw, jakie Bóg nam oferuje, aby uzdrowić niepokój i przynieść pokój naszym sercom. Często niepokój pojawia się, gdy nosimy ciężar winy, niewyznanych grzechów lub nierozwiązanych ran. Te emocjonalne ciężary mogą nas od wewnątrz zżerać, powodując niepokój i stres. Jednak Biblia uczy nas, że szczera spowiedź i Boże przebaczenie mogą nas uwolnić od tych ciężarów, przynosząc uzdrowienie i odnowienie. Wyraźnym przykładem znaczenia spowiedzi jest historia Akana, która znajduje się w Księdze Jozuego siedem. Po zwycięstwie w Jerychu Bóg nakazał Izraelitom, aby nie brali dla siebie łupów z miasta, ponieważ wszystko miało być poświęcone Jemu. Jednak Akan nie posłuchał i ukrył część łupów w swoim namiocie. Z powodu tego ukrytego grzechu Izrael poniósł upokarzającą porażkę w bitwie przeciwko małemu miastu Ai. Jozue, przywódca Izraela, był zdezorientowany i zaniepokojony, nie rozumiejąc, dlaczego Bóg dopuścił do tej porażki. Wtedy Bóg objawił Jozuemu, że w obozie jest grzech, który trzeba wyznać i rozwiązać, zanim Izrael będzie mógł iść naprzód. Akan, skonfrontowany, w końcu wyznał swój grzech, przyznając się do tego, co zrobił. Niestety, konsekwencje jego działań były surowe, ale jego historia uczy nas kluczowej lekcji. Niewyznany grzech może przynieść poważne problemy, nie tylko dla nas samych, ale także dla tych, którzy są wokół nas. List Jakuba pięć szesnaście wzmacnia tę ideę, mówiąc: wyznawajcie grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Tutaj Jakub pokazuje nam, że wzajemna spowiedź nie jest tylko aktem pokory, ale także drogą do uzdrowienia. Kiedy wyznajemy nasze przewinienia i grzechy, otwieramy przestrzeń na działanie łaski Bożej w naszym życiu. Spowiedź zrywa łańcuchy, które nas wiążą z poczuciem winy i wstydu, umożliwiając wejście pokoju Bożego do naszych serc. Ponadto spowiedź łączy nas głębiej z Bogiem i z innymi ludźmi. Kiedy dzielimy się naszymi ciężarami z kimś, komu ufamy i modlimy się razem, Odczuwamy natychmiastową ulgę, ponieważ już nie nosimy tego ciężaru sami. Modlitwa we wspólnocie po spowiedzi przynosi uzdrowienie, które często wykracza poza fizyczność, docierając do sfery emocjonalnej i duchowej. Przebaczenie, które otrzymujemy od Boga po spowiedzi, jest również kluczowe dla naszego uzdrowienia. Biblia zapewnia nas, że Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby przebaczyć nasze grzechy, gdy je wyznajemy. Pierwszy Jana jeden dziewięć. To przebaczenie jest kluczem do prawdziwej wolności. Usuwa niepokój i poczucie winy, zastępując je głębokim i trwałym pokojem. Warto pamiętać, że spowiedź nie jest oznaką słabości, ale siły. Pozwala nam stawić czoła naszym błędom i prosić Boga o pomoc w zmianie. Przebaczenie, które otrzymujemy, jest bezcennym darem, który pozwala nam zacząć od nowa, wolni od ciężaru, który wcześniej nas przygniatał. Jeśli więc znajdujesz się w sytuacji, w której czujesz się uwięziony w niepokoju, niosąc ciężar grzechu lub nierozwiązanych przewinień, pamiętaj o historii Akana i słowach Jakuba. Spowiedź i przebaczenie to drogi, które Bóg nam dał, aby znaleźć uzdrowienie i pokój. Wyznaj swoje winy, szukaj przebaczenia u Boga i pozwól, aby On odnowił twoją duszę. W ten sposób niepokój straci nad tobą władzę, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Teraz zjednoczmy się w modlitwie, prosząc Boga o pokój, inspirację i siłę w naszym życiu. Drogi Boże, w tym momencie refleksji i oddania zwracamy się do Ciebie z otwartymi sercami pełnymi nadziei. Wiemy, że nawet w burzach życia jesteś z nami, prowadząc nas, chroniąc i wzmacniając. Prosimy Cię, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, uspokoił nasze umysły i przyniósł spokój naszym sercom. Panie, inspiruj nas każdego dnia, abyśmy coraz bardziej ufali Twoim planom, poddając się Twojej woli, tak jak liść płynący z prądem, wiedząc, że prowadzisz nas we właściwe miejsce. Niech odczuwamy Twoją obecność w każdej decyzji, w każdym wyzwaniu i niech nigdy nie zabraknie nam odwagi, by iść naprzód, ufając Twojemu przewodnictwu. Niech pokój, inspiracja i siła, które pochodzą od Ciebie, będą niezmienne w naszym życiu. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.